Jestem Teku i witam was w kolejnym kanale. Jestem teraz na serwerze Mineplex i właśnie w tej sobie w tu jakby ma niebieską i czerwoną i tego, czyli to jest na całym polu, ten wygrywa. A dostaje 5 kratek większe, znaczy 5 pasów większe pole się kogoś zestrzeli. Więc ogólnie znaczy zobaczymy, jeszcze ładują sprawę mojego skilla parkurowego. Stań to robić. Nie, już nie zdążymy. O, bedrock, ja jaki, co, czy ja teraz zbagowałem całą mapkę? Sprawdzić szybko. Czy to był bug mapki? Czy tam gdzie są dziury? Napiszcie w komentarzu. Przepraszam was za to, ale więc dlatego przepraszam was za zatrzymanie, tylko musiałem coś szybkiego załatwić. Czaiłem. Obczaiłem już tą mapkę. Chodzić i też obczaiłem tryb przesuwania się. Można w tej grze obczaić bardzo dużo rzeczy. A, bo siemano, siemano, jest co? Nie, nie, nie mogę teraz umrzeć. Jeśli ja bym teraz umarł, to bym stracił po prostu wiele bloków przewagi, to bym stracił bardzo wielką przewagę, bo wtedy bym stracił potem, co tam zrobił, ale uwaga, obczaiłem, jak to się robi. Obczaiłem. Okej.
Serio, nie mogę tego stawiać bloków. Okej. Okej, wiem, jak strzelać. Obczaiłem. Teraz będę się skradał i to, bo to się wtedy bardzo wolno. Okej. I bardzo powoli celuję. Oni wszyscy na pewno shiftują. Jestem dosyć dobry w tej gierce. O nie, straciliśmy przy... Wiele razy ich wcelowaliśmy. Nie wiem, jak to możliwe. Jakimi ja byłem na początku. I to są ściany. Tutaj chyba fajnie można się skampić. Serio. Tak nie. Ja muszę lagować cały system. Nie, ja nie lubię cheatować całe gierki, ale jeśli są takimi koksami, to chyba muszę zlagować. Ogólnie wiem, jak da się zbagować w bloku. Bo to jest najlepsza taka po prostu. Ja no, może być najlepsza taktyka. To jest po prostu na środku, a czyli z tą dziurą, która ma kształt jajka. Trzeba ją bardzo da się przez nią zabudować. Ej, chcę coś sprawdzić. Łatwiej rzeczy, czy oni są takimi jeśli oni będą mieli dwie Zbagować. To pomaga. Serio, serio, serio? Nie mogę wpaść do ich przeciwnika. Serio? Widzieliście to? Ich roz... Wtedy nie muszę więc no się udaje. Widzicie to? Więc się tak, zobaczymy, że ta taktyka boczna, bo to, że ja prawie nic nie przepraszam, spędzę się coś bardzo Bibniku. I robimy change. Ty, to da się wpaść do środka tego przeciwnika? Nie.
Nie. Wiecie, co jest to, że ja po prostu chciałem iść sprankować, że i wpadnie. O, ale to się nawet udaje. Ten challenge. Wchodzę sobie po challenge. To było dosyć niefajne. Jak ja tam w środku bloku, to już będzie inaczej. Ale to było innego. Ej, czy ja sprawdzę, czy tu jest... Ej, czy ja teraz mogę zbagować całą grę? Ja chcę teraz zbagować całą grę. Serio, serio. Elo, elo, elo. Czy ja nie umieram? Znaczy ja nie umieram. Serio, widzicie, bo nawet nie umierałem. Więc okej. Więc teraz zrobimy trik boczny. Widzicie? Trik boczny. Jest trik boczny. To cię cię odwali. A najmniejsza szansa, że cię odwali. Po prostu w inny sposób. Serio, wygrywam, ziomale, ziomale. Ale nie wiem, czy to może się nim, ale słyszałem, że robię to, co robię, jeśli wam to przeszkadza.
Okej. Okej, jak to ja teraz wypadnę? Serio, widzieliście to? Zbagowałem. Zbagowałem. Jeśli wiecie, jak ja to zrobiłem, to teraz się przyjrzyjcie. A sobie biegnę tak górą. I teraz po prostu ona mi odepcha tutaj. I to jest typowy taki te. Jak zbagowałem chyba całą gierkę, raczej oszukałem ją. Popatrzcie, jak ja tak se skaczę, to ona mnie na bok odpycha i teraz mogę sobie tu postawić bloki. Wiecie, jak to się skończy, że po prostu nie góry. Czyli im dalej to odepchnie, to tym dalej. To jest takie zabawne. Serio? Nie, no my to wygrywamy, serio? Więc ten trik już nie działa tak dobrze. Przyznam was, że jestem taki cichy teraz. Okej, już dalej się nie da. To oznacza, że mogę sobie tak to zrobić i mieć nadzieję, że uda mi się zbagować. Serio? Dlaczego moi w drużynie mojej są tacy takimi koksami? Normalnie, co my to wygrywamy? Serio? To da się, ta gra jest do ugrania. Ta rundka jest do ugrania. Na chillu to wygra. Serio, nie mam już więcej bloków? Serio bloków. Czyli nie zawsze wystarczy. O, fajnie, mam dwa bloki jeszcze. Okej, teraz lecimy.
Więc czyli że nie jest tak, że przegrywamy, tylko mniej wygrywamy, bo i tak jesteśmy koksami. Dlatego, bo tu nie powinniśmy nawet móc wchodzić, a już umiemy, a możemy jeszcze dalej nawet wchodzić i jeszcze dalej. Jak co koksami. Czyli jest. On już się chyba podda. Jakby rozumiem. Po prostu współczuję im też trochę, że przegrywają, no. Co innego powiedzieć. Że wygrywają. Serio, serio, serio? Czy oni mogą niszczyć szybciej, niż ja buduję się? Tak. Świata. Uwaga, ktoś może akurat wyjść, akurat respiony. Może wyjść. Ta rundka jest do wygrania. Jeśli się pod warunkiem, że się dobrze respi. Więc okej, jeśli raz wcelujemy, to już wygraliśmy. Okej, będę celował w wyjście. Jeśli ktoś się odważy wyjść, to już nie żyje. To już nie żyje. Serio nie! Ale mi się fartnęło. Okej. Czekam, aż on to zniszczy. Okej. Uwaga, my czekamy. Uwaga, kamik. Uwaga, makarena. No my jesteśmy tacy chamscy, że na spawnie, je, je, je. Pokazałem. Pokazałem wam, jak to zrobić. Proszę dalej, dalej, dalej. Więc tak to się robi. Proszę, uczcie się i tak róbcie.